Jesteśmy na stanowisku Simulation. No i mamy tutaj prezentację Pro X trzy, czyli jeszcze bardziej skomplikowaną, bardzo skomplikowaną wersję Pro X dwa. Jest tutaj szereg zmian, delikatnych udogodnień. Z tego, co tutaj pan mówił, jakiś to jest pan od jakiejś innowacji, powiedział, że główna zmiana pomiędzy Pro X dwa a Pro X trzy jest e, lepszy ciąg o dwadzieścia pięć procent z tego, co powiedział, czyli się po prostu będzie lżej paliło. Dalej mamy takie zmiany, niestety te zmiany nie są kompatybilne, te części z Pro X dwa, czyli trzeba kupić Pro X trzy. Mamy możliwość zmiany przedmuchu, czyli tam już, o, tutaj mamy, czyli tak idzie tutaj do góry, o, tak jak widać, teraz będzie szło w dół i tak samo mamy na górze, taką samą taką tulejkę oraz jeszcze mamy możliwość, to chyba muszę tutaj zamknąć, tu muszę zamknąć i teraz mamy taki talerzyk, który możemy obracać i wychodzi spod talerzyka. I dodatkowo jeszcze jest jedna bardzo ciekawa rzecz, mamy jeszcze tutaj w tym miejscu takie pokrętełko, dzięki któremu możemy otworzyć bądź zamknąć możliwość przedmuchu przez cybuch. I to dwadzieścia procent powietrza, które idzie przy przedmuchu, idzie przez cybuch. I teraz spróbujmy to przetestować. Teraz było zamknięte, a teraz otworzymy. Nie wiem, czy widzicie w filmiku, mała część tego idzie, to faktycznie to jakieś dwadzieścia procent. Ma to główne za zadanie schłodzić cybuch, czyli przypalimy fajeczkę, przedmuchujemy tym powietrzem i dzięki temu, no, wiadomo, fajeczka wtedy jest e, przyjemniejsza. Całość delikatnie jest poprawiona, troszeczkę zmieniony jest design, zamontowano też e, kulkę zaworkową w dyfuzorze, która zapobiega cofaniu się wody podczas przedmuchu. No i całość wygląda bardzo schludnie. I te wszystkie innowacje, które były wprowadzone do Pro X dwa, wyglądały tak, powiedzmy, to wszystko było, działało, ale nie wyglądało to jako super. W tym modelu wygląda to naprawdę bardzo elegancko, więc super to e, wszystko ze sobą pasuje. Pieniądze czterysta dziewięć euro, pewnie jeszcze jakieś dodatkowe są dodatki. Wszystkie te właśnie rzeczy, które Wam powiedziałem, to są wszystko jako opcje, czyli trzeba dokupić oddzielnie. Czyli co mamy? iPhone'a, tak? Kupujesz iPhone'a, a potem jeszcze mamy mnóstwo jakichś innych rzeczy. No i w sumie tyle. Jesteśmy na stanowisku mister Wooda i oni, chodź Kostek, pokaż, mają patentowany teraz system łączenia dzbana z korpusem. I to działa tak, że jak mamy korpus, mamy to jakby powiedzmy ten gwint, on się przekręca i dopiero wtedy wyciągamy korpus. Wygląda to tak w środku. Czyli co, przekręca się Okej, mamy takie tutaj zapadki. One się wysuwają, jakby blokują. Wygląda to całkiem spoko. Jesteśmy na stanowisku Aladdina i dostaliśmy tutaj jeszcze przedpremierowy model Epox trzysta sześćdziesiąt pięć, three hundred, e, five hundred sixty-five.
Yes.
E, sześćset, pięćset sześćdziesiąt pięć. I to jest model już robiony na model, który mamy chyba Epox trzysta osiemdziesiąt, czyli mamy korpus na uszczelce, czyli to, co lubimy, klasyczny dzbanek i całość wykonana tak jak M V P, czyli zrobione z dobrej jakości stali. Adapter jest na szlifie i mamy możliwość wybrania sobie sposobu odpowietrzenia, to co teraz lubimy, tak jak jest trend. W tym momencie mamy odpowietrzenie tutaj z tej szparki, która tutaj jest, czyli jest spod talerzyka. Jeśli przekonstruujemy sobie to, to wtedy będzie szło spod talerzyka. Bardzo fajnie skonstruowana. I jedna rzecz, która mi się bardzo spodobała, nie każdy zwraca na to uwagę, to że sleeve jest epoksydowy, jest bardzo ładnie, o, taki mam talerzyk, takie skonstruowane. I sleeve jest zamocowany jeszcze na bardzo fajnym dodatkowym kołnierzu, który sprawia, że całość jest bardzo stabilna. I tu jeszcze mamy taki fajny dodatkowy kołnierz. I wszystko dzięki temu bardzo ładnie ze sobą się pasuje. Sam sleeve jest wykonany z bardzo porządnego jednego kawałka epoksydu. W ręku naprawdę wygląda bardzo fajnie. Także niedługo premiera, będzie co nowego testować i będzie kolejna propozycja dla Aladdina. Aladdin się dowiedzieliśmy, że jest jednym z pięciu największych graczy na rynku niemieckim, więc coś to pokazuje. O, za mało sziszy. W Cybuchu więcej jaramy. <laughs> Tutaj dostaliśmy, Aladdin wypuścił swój nową, swoją nową linię, nową, je, chyba jedyną, Loyal Tobacco, jasny tytoń, osiem smaków. Dobre, no, dobre. Stanowisko Fumari, głównie tytonie, cybuszki, gliny, które bardzo dobrze znamy, somaty silikonowe, węgielki. Ogólnie może sobie przyjść i powąchać, jakie mają smaki. Stanowisko Dumana bardzo oblegane, z tego względu, że można było wygrać parę fajnych rzeczy. Nasz kolega wygrał fajkę, taką mało podróżną. Stanowisko Lira, jeden, jedno z większych na targach, fajne show, ładnie wszyscy poubierani w czerwone stroje, wszystko na styl domu z papieru. Hajs się oczywiście sypie, zaraz akurat jest czysto. Smaki są, no, no Kostek mówi, że spoko. Ja, wy to wiecie, jak ja lubię smaki.
Jesteśmy na stanowisku Revoshi. Mają no naprawdę grube stanowisko. Tam mamy normalnie stoliki, można sobie zamówić fajeczkę, usiąść. No i przetestujemy, czy to coś jest warte. Wszystko bazuje na takim samym kwaśnym posmaku. <laughs> Kupę mięty, kupa kwaśnego posmaku, wszystko na jedno kopyto. Ale fajnie, bo czuć przynajmniej owoc. Jesteśmy na stanowisku By Candy. Jest to nowa firma tytoniowa, która ma dzisiaj premierę. Wszystko na różowo, wszystko ładnie. Widzę, że wszystko na Mouse Bristu. Zaraz gdzieś się tutaj tego dopasujemy. Spróbujemy, co tutaj mamy. Bimango, czyli trudny smak, zazwyczaj chemiczny. No jest coś innego. Nie jest źle. Z reguły mango jest bardzo trudne. Zaraz się dopniemy do jakichś innych smaków. Co mamy? Jakiś King Zuma. Kostek próbuje. Kostek wyraża, wyraża teraz swoją opinię.
Aj, słabe.
Ajsowe. Tu mamy co? Winogronko, czyli najbardziej klasyczny niemiecki smak. Bardzo podobny do innych winogron. Ale wszystko, wszystkie te ich smaki są takie właśnie cukierkowe, takie żelkowe. Czyli zrobili dobry projekt graficzny swojej firmy. Dobrze dopasowali smaki. Mamy jeszcze ananasy. Jak zawsze ananasy, dobry smak ma się. Spróbuj, Kostek. Nie będziesz, nie będziesz narzekać. Teraz oficjalna recenzja. Trochę mlaska. No powiedz, to spaja za cztery tysiące, czy nawet za sześć. O, mlaska, ale nie jest źle. Nie ma odruchów wymiotnych. Ale my to jesteśmy straszni. Przyszliśmy na największe targi shiszowe na świecie i ciągle tylko mlaskamy. Jesteśmy, jesteśmy cały czas niezadowoleni.
Stanowisko w naszym top dziesięć, cybuszki od alpaki. Już wzięliśmy dziesięć bambino, nie, z osiem bambino, jakieś jeszcze mini roki. Już nie jesteśmy w stanie tego więcej wziąć. Cały czas się coś nowego pojawia i wolimy tutaj przyjść zobaczyć. I mają taki nowy model, nie wiem jak bardzo nowy, ale to jest model z pozłacaniem. I on kosztuje tutaj sześćdziesiąt euro. Wszystkie inne około trzydzieści euro kosztują. I tego nie ma w Europie. Jedyne miejsce w Europie, gdzie są alpaki. Stanowisko Zip Smoke, Szwajcaria. Mają świecące węże. Toż to jest to, czego potrzebuję. To jest normalnie wąż silikonowy w środku z takim kaftanikiem, które są poprowadzone takie nitki LEDowe. To jest chyba jakiś włącznik. O! Można kolory zmienić. Mają, to jest jakaś śmieszna shisha, ona jest chyba szkło, tak mi się wydaje, albo plastik jakiś lepszy. Mają trzy pojemniki na wodę. Wcale nie pali się lepiej. Tutaj się możemy bawić w alchemika. Mamy trzy pojemniki, trzy rurki zanurzeniowe. No i pewnie sobie możemy trzy różne preparaty wlać i miksować. Pali się słabo. Ale fajny bajer, fajnie to wygląda. Aluminium na górze, aluminium na dole i rurki szklane. Dalej na stanowisku Alpaka mamy Rega Hookah, czyli bardzo luksusowe, chyba amerykańskie, to American brand, jest American.
I make it in California.
Yeah, California. Oni się charakteryzują tym, że mają taki bardzo charakterystyczny pojemnik, taki talerzyk, pojemnik na popiół. I ta faja, słuchajcie, ta faja kosztuje tysiąc sto euro. Faja za pięć tysięcy, sam korpus. Ale patrzcie, jaki tu jest epoksyd niesamowity.
Every surface, it makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just
What's the uh, kinds of tobacco Kismet made? It's a Virginia Burley?
Um, no, it's Burley Orient Dark Acute.
No? Then duck, okay. Orient duck and uh, Burley. So, czyli mamy tylko ciemne tytonie. Tutaj mamy smak Black Perfume, mocno ciemny tytoń. Wygląda super.
Smakuje rewelacyjnie, Kostek. Jest bardzo dobre. Jest naprawdę dobre. Jest perfumowane, bo to ma być perfumowane, ale jest naturalnie perfumowane. Jest naprawdę fajne. Very good. Very good.
Nice to hear that.
Kostek mlaska, jak zawsze. Tutaj nie wiem, co mamy, ale smakuje trochę kaszmirowo. Może black cane, coś takiego będzie. Albo chyba to jest mięta. What's the flavor here? What's the flavor here?
This is peach with million, million.
Peach. With what? What?
Like Kashmir peach.
Kashmir peach, okej. Kashmir peach. Kashmir peach w wydaniu lekkim. Tak. Black cane, czyli tak jak mamy cane minta. Smaki bardzo mocno wzorowane na Tangiersie, tylko wersja mniej tytoniowa, mniej gryząca i bardziej aromatyczna. Bardzo podobny cane mint, bardzo podobny. Fajna taka wiśnia, e, jak taka wisienka na torcie, taka alkoholowa troszkę. Fajna. Jedna z lepszych wiśni. Bo zwykłą taką wiśnię owocową bardzo ciężko uzyskać. One more, one more. Very good, very good.
Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.